Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z W47, z naszego dzielnego maga. Mam nadzieję, że nie daliście się strollować na ostatni odcinek, który miał też ikonkę naszego maga, ale chodziło o innego maga i skasowaliśmy Mirusa, Mariusza Mirusia. Więc nie, to nie był nasz mag. Na początku jak zwykle dziękuję serdecznie BSR, Filip Zielux, D. Jakob chyba też już był podziękowany, jak nie, no to jeszcze XTR i Filip. Dzięki wszystkim, cieszę się, że odnawiacie, ponownie dołączył, ponownie dołączył, zmienił poziom, dołączył, ponownie dołączył, dołączył. Są nowe osoby, które jeszcze nigdy nie były, są osoby, które są od już miesięcy, 2 miesięcy i tak dalej, i tak dalej. Także jestem naprawdę, naprawdę zadowolony. Dziękuję wam za to bardzo, bardzo serdecznie. Od czego my tutaj zaczniemy w ogóle? Od <laughs> dużego kamienia na szczęście. Pytacie mnie, dlaczego ja tam tych itemów nie zmieniam, dlaczego tam różne rzeczy się dzieją albo nie dzieją. No moi drodzy, sprawy się mają tak. <laughs> Jeżeli dostajecie duże kamienie na szczęście, no to nie możecie itemów przebierać, no nie możecie, no. Nie macie czym wojować, o tak powiem. Nie macie czym wojować, nie macie z czym do ludzi iść. Dołącz do wyprawy, a zarządź na rabatkę, co tam, nie wiem, czy to padnie, czy nie padnie, nieważne. Nie zwróciłem uwagi, czy ostatnia padła, czy nie padła, może już tej nie zrobimy, nie wiem. Dobra, zacznijmy od pupili, bo przecież pupile są dla nas najważniejsze z tego względu, że chcemy je zrobić na odcinku ze 2 chociaż, a jak się uda, to może i 3. 903, 903, 103, 903, 903 w świetle, 903 w świetle. Puh, słabe tu nasze te pety są, 903 w świetle. No raczej dużej dzynki się należy spodziewać, nie? No ale też muszę gdzieś te mniejsze żywioły wciskać, więc no wciśnijmy ten mrok. Modląc się, że trafimy na jakiegoś trolla, no niestety nie trafiliśmy na trolla, więc easy lost. No światło to będzie dramat w tych PvP, światło to będzie dramat w tych PvP. 5 cytrynek, Jezu, dobrze, dobrze, lisek, żryj, żryj lisek, żryj lisek, żryj lisek. I tutaj chciałem też od razu zobaczyć, co z tą nieśmiertelką, nie? Czy będzie zaraz szybko nieśmiertelka w kalendarzu, halo? Będzie nieśmiertelka za 3 dni, czyli będziemy mieli spokojnie na 7-10 dni luz blues. Jeszcze mamy potkę na Intę, czyli spokojnie mamy 10 dni wszystkie poty, więc jestem szczęśliwy. Co mamy na plakacie? Pokona innego gracza w pupili jeden raz. To będzie ciężkie <laughs> zadanie. To może być ciężkie zadanie. Rzućmy sobie jakiś tam nasior, który mam. Na razie nie muszę tutaj zbierać nie wiadomo jakich rzeczy. Aura 250, czyli równo się nam skaluje. Rozmontujmy sobie coś, a już nie mogę nic rozmontowywać dzisiaj. Halo, halo. Ta czapka to jest do zmiany, jak mi wypadnie gem na Intę. Rozmontowań już nie mam, bo wrzuciłem wszystkie te złomy. No dobrze, to zobaczmy, co nam koło da dzisiaj. Oby nie tyle złomów, co wczoraj.
Oby nie tyle złomów co wczoraj. Jeden złom, 3 grzybki, dobrze. Trochę pieniądza, dobrze. Jakieś jedzonko w porze, drugie jedzonko, spoko. Trochę pieniądza, trochę kryształów i jeszcze grzybek. Spoko. Źle nie jest. Co chce Wiedźmucha dzisiaj? Coś mamy dla Wiedźmuchy? Co chce Wiedźmucha? Nie wiadomo, co chce Wiedźmucha, bo nic nie mamy. Buty. Buty. Do stworzenia potężnego zaklęcia. Stwórz se sama. Pasek z PD 2%. Halo, halo, pasek z PD 2%. O jasne, jazda. Czekajcie, on nie jest zagrzybanie. No jasne, pasek z PD 2%, jasne. To do rozmontowania. Rękawice, tu nic więcej nie ma ciekawego. Tu jakaś runa, odporność na zimno, legendarne artefakty. Kupmy tą potę, może będzie inna. Kupmy tą potę, może będzie inna. Nie ma, dobra. To nieważne w takim razie. Musimy tutaj pasek nam zakląć, żeby dostać 11 piwko. No i co? Chodźmy do złodzieja zobaczyć, co się tam dzieje. Chociaż czekajcie, my jesteśmy teraz... Nie, no dobrze, jesteśmy ubrani. To jest do awki, a to jest do karczmy. I co my teraz mamy do tej karczmy, moi drodzy? 6 do złota, 2 do zadania, 10 do złota, 4 do zadania, 6 do zadania, 15 do złota, 7 do zadania, 18 do złota, 7 do zadania. No dobra, no to musimy to zrobić sobie tą karczmę. Czy ja dzisiaj szukam jakiegoś peta? Jaki jest dzisiaj dzień tygodnia? W ogóle wtorek czy środa? Wtorek czy środa? Co dzisiaj jest? Nie, no i tak nic nie mam do szukania, więc bez znaczenia. Z tego co widzę, letnie dni, zimowe dni, jesienna noc. Letnie, jesienne w czwartek, ale tak go nie zabiję. Letnie, jesienne, zimowe. Nic tu nie mam do łapania. Zimowe, jesienne, zimowe i letnie. Nic tu nie mam do łapania. Zimowe, jesienne, letnie. Nic tu nie mam do łapania, więc możemy spokojnie przelecieć awkę. 7 za 400, punkty życia, 14 za milion, 10 za 1,5 miliona, to jest dobra misja na grzybka. 14 za milion, 7 za 200, 3 za 300. I niech sobie ta misja leci, a my w tym czasie będziemy sobie tutaj patrzeć. Co ja tu wam zapisałem, moi kochani? Czy ja coś w ogóle tu zapisałem wam od wczoraj? Kołka Van Helsinka wam zapisałem, patrzcie. Mówiłem, że padniesz Maciasz, mówiłem, że padniesz Maciasz, krytykiem nas łoił, a my go lepszym. I dostałem ten naszyjnik właśnie, który wrzuciłem do toalety. Komendant Koma nas troluje i będziemy go chcieli dzisiaj zabić na odcinku nawet, bo zobaczcie, są szanse. On jest mugliś. On jest mugliś. Zobaczcie, jaka buła 7300. Zobaczcie, jaka buła. Gdyby to była kolejna buła za 7300, to byśmy go zabili, więc on jest mugliś. Dzisiaj go będziemy klepać na odcinku. A co? Tylko tyle wam zapisałem. Zobaczcie, jak mało wam teraz zapisuję. Jaki jestem słaby zawodnik. Jaki jestem słaby zawodnik, tak mało wam zapisuję. Cześć, złodzieju!
O, wąski, jak ty mnie zaimponowałeś w tym momencie. Wąski. Wąski? Tyś ty gruby jest teraz, a nie wąski. Jak ty żeś mi zaimponował? Wąski? Co rzucamy, to wygramy. O co tu chodzi? Co rzucamy, to wygramy. To jest jakiś... No dobra. Co rzucamy, to prawie wygramy. <laughs> Co rzucamy, to prawie wygramy. No ale wąski, tyle kryształu. Dusze. Klepsydry to bierzemy jak musimy, albo jak jest event, nie? Priorytet mamy na kryształ, a później to, co tam wypadnie i co nam pasuje, nie? Możemy teraz sobie jedną klepsydrę zostawić, wiedząc, że i tak nic nie wypadnie, nie? Dokładnie, ale żebyśmy mieli czyste sumienie, że klepsydrę też chciałem wygrać. Teraz są dwie klepsydry, to zostawię dwie. Jakby było po jednym wszystkiego, no to kryształ zostawiamy, ale... Jak były dwie klepsydry, to musimy sobie zwiększyć szansę na to, że wypadnie nam klepsydra. Jakąś tam zawsze jedną, czy raz, czy dwa klepsydry wygrać byłoby fajnie codziennie, żeby ten stan poprawiać sobie. Ale jak ktoś mówi, że dwa kryształy nam sypie na pierwszą rękę, to zawsze dobieramy kryształy. Nice. Nice, Maćku. Co to za plakacie było? Pokona innego gracza, kibel zrobiony. No dobra. Tu mamy wszystko zrobione? Nie. Znajdź bohatera 153+. To my bijemy dalej tego gościa. Chodź tu, gościu. Ależ ty sławny będziesz, człowieku. Trzeba było się już dawno rozebrać gdzieś, żebym cię bił. Byś był bardziej sławny niż z tych zdobywania serwerów po 20 zł od 20 lat. Człowieku. Trzeba było to robić jak jeszcze ludzie oglądali Shakesa ciekawiej, a nie teraz, jak już ta gra padakę ma totalną i nikt tego nie ogląda, nawet jak się Enter klika. <laughs> Dobra. Okej. To to mamy zrobione. To mamy zrobione. Kończy nam się zadanie. No to dobrze, niech nam się kończy zadanie, to będziemy mogli dalej coś robić, tak? Aha, bo możemy a nie mogę nakarmić liska, bo już nakarmiony. Mogę zapałkę nakarmić. No dobra, jedziemy dalej. Czy ja na pewno wam wszystko w poczcie pokazałem? No nie widzę, żeby tu coś się święciło. W porządku. No to jedziemy kończyć karczmuchę. A co? Stać nas, nie? Stać nas. Klepsydra może być. 14 za 1 400 000, buty na punkty życia i buty do wiedźmy. 7, ale to strasznie słaby exp. Więc nawet nie będę tych butów do wiedźmy brał. Śliwka może być. 3 za 300 pasek, 10 za 1 400 000, rękawice z runą jakąś ciekawą, nie. No to 10 za 1 400 000.
W ogóle to mi się chyba kończy pet za 8 dni dokładnie. Musimy se kupić jednego, nie? Żeby mieć na dłużej. Mamy już 22 dni, monta, więc wystarczy. 14 za 1 900 000 to jest to, co szukamy. 7 za 200, 7 za 700, 14 za 1 800 000, weźmy to. 3 za 400, 14 za 1 800 000, weźmy to, daj jakieś jedzenie, dziękuję. Cytryny akurat nie szukałem, ale lepsza cytryna niż nic. 2 PD na ozdobie. No już mam taką runkę, no gro. No droga gro, daj mi jakieś inne runy na itemy, których nie mam. A nie to, co mam. Dobra, puśćmy to zadanko. 10 za 1 200 000, 3 za 500. Puśćmy to zadanko za 500. 10 za 1 200 000. Pff, co to za kupy? Co to za kupy, ja się pytam. Halo, czemu gra nie gra? No. Co to za kupy? 9 za 300. 3. Jesteś zbyt szybki. Śliwka, dobrze. 3 za 400. Jesteś zbyt szybki. Klepsydra może być. Łączna odporność. No wiecie co, jakie trole. Te normalne runy to mi dają albo na tych samych itemach, co mam.
Wątpienia marzysz o zdobyciu mojego autografu.
Ta, na pewno. Nie marzę o niczym innym, tylko o twoim autografie, chłopie. O niczym innym nie marzę, tylko o twoim autografie. Budzę się rano normalnie cały spocony. Pampers też zmoczony, majty zmoczone, bo chcę dostać autograf od ciebie, człowieku. To jest moje marzenie życia, dostać od ciebie autograf. Co za typ. No, elegancko, niech sobie warta, nawet za długo, bo może tam nie będę siedział aż tak długo dzisiaj. Nie wiem, czy mi się będzie chciało. Zróbmy tak, bo dzisiaj chyba tutaj nie mam nic. Wczoraj musiałem siedzieć, bo nastawiałem twierdzę, bo się kwatery zbudowały. Więc musiałem siedzieć do późna, żeby tam przed północą nastawić tą twierdzę, żeby sobie leciała. No i dobra, i zrobiliśmy karczmę. No i dobra, i zakładamy sobie itemki, to są nasze itemy bojowe. No i dobra, mamy 6 milionów, możemy sobie kupić jakieś statystyki, tak? Nie za dużo, bo nie za dużo, ale zawsze kilka. No i te itemy sobie wszystkie zostawiamy, one nam na dzisiaj nie są potrzebne. Możemy sobie walnąć, a jeszcze możemy sobie zobaczyć, gdzie tu coś jeszcze dokarmimy z tego, co dostaliśmy z karczmuchy. Coś tam nawet nakarmiliśmy, chyba słabo z ziemią, tak? Ziemia głodna, a na ziemi nam najbardziej zależy przecież do Zielonych Świątków. Już to jest w zasadzie nierealne, jeżeli tak będzie się działo. Konik versus urodziny, marne szanse. Więc no, wygląda to jak wygląda. Walnijmy sobie jakiegoś paladyna na kask.
Zobaczymy, czy nam się to uda. Paladyn na kask wygląda dumnie. Easy. Zobaczmy, jak tu arenka wygląda. 4,6 kwadryliona. Dlaczego ja jej tu nie zresetowałem? Nie mam pojęcia, ale to będę resetował po odcinku. Nie chcę teraz wam głowy zawracać i co drugi odcinek robić to na odcinku, bo to bez sensu. Ja sobie to zrobię po odcinku. Nie muszę tego codziennie dla was robić przecież, bo wiecie, co tam się dzieje. Portal Gildii, portal solo. Pędzimy! 1 300 000. Ło, 5 baniek. Ło, 3400. To duży dzisiaj mamy dips w portal, 2600. Och, szkoda tych 30 tysięcy życia. No ale i tak wpadło ponad 10 grubo, 14 500. Dobrze, dobrze. Locha! Locha solo teraz. No i teraz jest pytanie, czy my jesteśmy w stanie go dzisiaj skończyć. Powinno się to udać. Jeżeli będzie nam siadać jak wczoraj, a jemu niezbyt dużo lepiej niż wczoraj, to go skończymy. Easy. Mamy kolejny portalik skończony. 1.10 już jutro. 1.10 już jutro. W porządku. Co tam gra mówi jeszcze, że mamy do zrobienia? Czy ktoś mnie chce do wiedźmy? Nie chce. Pupila zaraz zrobimy. Nakarmienie mamy. Plakat to musimy wygrać z pupilami. Piwa już nie pijemy, więc co nam zostało? Zostało nam poczekać sobie na walkę petów, drugą. Szybko ten odcinek zleciał. I walnąć jakiegoś locha. To co my tu będziemy bili? No spróbujemy tego komendanta Komę. Spróbujemy zrobić coś, żeby zrobić. Mamy w sumie 4 sloty w plecaku, to może tak o. Nalajcie wieżyczkę, bo będzie długa bitwa i na pewno ją raczej wygramy. Tak jest, bo tutaj będzie nasz dzielny sztyleciarz bił 3 minuty, akurat <laughs> nam się wyzeruje ten pecior, nie? Ta walka potrwa, podejrzewam, sporo. Szczególnie jak będą takie uniki szły. <laughs> Ej, no w końcu się odwinął chłopina. I cyk żyletką, i cyk żyletką. Ej. Słabo ten wojownik tam sobie pocykał. To maguś to musi grubo tu wchodzić, jak w mięso. 3200. Milion. 3700. 200. I co, kończy go teraz? 6,5 bani. No to jest po prostu jakiś szoker. Na zrękę. Szansa na legendarne artefakty. W porządku. Nie mam gema na zrękę, ale podejrzewam, że nie potrzebuję gema na zrękę dokładnie, bo ten item, który miałem wcześniej, nie dość, że jest gorszy, to był bez dziury. Więc ten item i tak, i tak jest lepszy, a jak wypadnie gem na zrękę, to się tutaj go dołożę, a to jest kolejny item do rozmontowania nam tutaj wskoczył. I kolejny pieniądz, który zarobiliśmy, możemy wydać na naszą cudowną postać. Tu podnieśmy dwie wytrzymałości, żeby nie było. To są rzeczy, które wszystkie tam sobie mogę rozmontowywać. Zbliża się, przypominam wam, event Kowala, więc możecie odkładać sobie te złomy ile chcecie, bo w weekend przepuścicie 45 itemów w ciągu 3 dni. Bronie liczone jako dwa są, więc no naprawdę możecie tego złomu zbierać ile chcecie, bo wszystko sprzedacie.
Wszystko rozmontujecie, zarobicie kupę surowców. Walka pupili za minutę, zwojów nie, jedzenie nie, arena po odcinku, walczenie na arenie to mamy cały dzień na to. No i plakat zrobimy, mam nadzieję, za minutę. Dostaliśmy gościa 7,74, 74, 1, 6 to jest 68. No to nie będziemy wodą ryzykować, ale wjedziemy bezpiecznie światłem. Wjedziemy w gościa bezpiecznie światłem, żeby to wygrać, żeby plakat zrobić, no bo wiecie, głupio trochę nie zrobić plakatu. Zgadza się? No zgadza się. Głupio nie zrobić plakatu. Jak jest prosty, tak? Czyli wygraj w petach. Chociaż okazuje się, że wygraj w petach też nie do końca jest prostym plakatem. No i to jest wszystko chyba, co mamy dzisiaj do zrobienia tutaj, tak? Zrobiliśmy sobie jakąś wieżyczkę. Generalnie lożki stoją jak stoją. Idziemy pomalutku do przodu. Jedyny plus jest taki, że tutaj taperka dogoniliśmy z tym expem w końcu, bo on już tam przeklikał dużo, dużo więcej. Ja tą strefę mroku będę klikał dopiero w event, aczkolwiek mam wrażenie, że będę się starał przed weekendem zamknąć jednak piątkę i szóstkę, żeby mi się klucz wykopał na weekend, nie? Będę chciał tu ruszyć jedną czy dwie strefki, żeby już mieć pewne kopanie klucza. Wykopie mi się klucz, to wiem, że będę na jakiś czas miał spokój do następnego klucza, tak? Czyli będę mógł zrobić z 10 stref, zanim mi tutaj klucz do toksycznego drzewa wypadnie, aczkolwiek to wcale nie jest powiedziane, że ja je zrobię, bo no mamy potki założone, więc powinniśmy mieć dużo, dużo łatwiej. No i dobra, powiedziałem światło, to światłem idziemy, bo musimy wygrać i zrobić plakat. Żeluza 68, okej, żałuję, bo wpuściłbym Kroksa 66 i miałby duże szanse, <laughs> nie. Oczywiście mógłby być bullshit i mógłby przegrać, ale miałby duże szanse. W każdym razie udało nam się zrobić plakat i to o to w tym biznesie chodziło. Jest tutaj też u nas Miruś, jeszcze gra, zobaczcie, 241 level wojem, jedzie na tygrysie uczciwie tak jak my. No, kiedy ty na tygrysie jedziesz, a masz 241 level i to wojem? Ty coś kłamiesz, jaki to tygrys jesteś? Jechałeś na gryfie i ci się skończył pewnie. I stwierdziłeś, że kasujesz tamtego maga, tu przechodzisz na jeden pasek i będziesz teraz udawał, że jesteś free to play. O ty łobuzie, o ty łobuzie, Mariusz Miruś. O! Okej, dobra moi kochani, nie róbmy z siebie debila większego niż im jesteśmy. Możemy sobie coś upgrade'nąć. Co mam nowego założone? 283, 286, wygląda na dość nowe, nie? 286 pierścionek. Ulepszmy sobie pierścionek o 1, ulepszmy sobie naszyjnik o 1 i nam wystarczy. I będziemy mocarni. Jak Kung Fu Panda. Kung Fu Panda! Tum, du, dum, dum, du, dum, du, dum, dum. Dobra, z mistrzem Shifu ćwiczył wszystkie style. No i kochani, to tyle. Nawet mi się zrymowało na koniec. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczyska już jutro. Także nie bójcie się, ten odcinek o kasowaniu maga to był troll. Mag żyje, mag walczy i mag będzie jeszcze pokazywał wszystkim wszystko. Oprócz majtek. Trzymajcie się, siemano, pa pa!